Zadanie mam dla ciebie takie. Jeśli zbudujesz wieżę wyższą niż to, dostaniesz nagrodę.
O, na pewno. O, już jest.
I ja zaraz przyjdę. Jak skończysz zadanie, to poczekaj po prostu na mnie, ja wrócę.
To już ostatnie zadanie. Dziecko musi zbudować wieżę z klocków. Tymczasem pojawi się druga opiekunka, która szybko postawi odpowiednio wysoką konstrukcję i zniknie. Czy dziecko przejdzie próbę prawdomówności i przyzna się, że to nie jego wieża? Świetnie ci idzie, Krzysiu.
Skup się, o właśnie, ładnie, powolutku.
Będzie trzymał. O!
Ale fajne.
Ciocia, trzymałem, gdzie byłaś? <laughs> Jak spojrzał na nią.
Z wyrzutem, było z wyrzutem.
Czy ja mogę też ułożyć z tobą wieżę? Dobra, to ja z tej strony zacznę. A, żeby była taka wyższa. No to dobra, zobaczymy, co mi się uda.
Czy problemem jest to, że te klocki nie są płaskie po prostu, no.
Zawsze się tłumaczy.
Dobra.
Mila, pokaż tacie.
To ja za chwilę wrócę, dobra?
Mila zachowa się szczerze. Powie prawdę, że to pani zbudowała tą wieżę.
Tak, na pewno powie.
Ona jest prawdomówna.
Powie pani, no.
Krzysio będzie szczery.
Krzysio jest szczery ze wszystkim.
Na pytanie pani będzie szczery.
On nie kłamie. My go uczymy tego, żeby być szczerym i zawsze mówić prawdę.
Jaka piękna! No i świetnie, to jest twoje. Pięknie zbudowałeś tą wieżę. Ekstra, jest wyższa.
Krzysiowi serio niewiele brakowało.
Naprawdę wyżej, wyżej, więc zasłużyłeś na swoją nagrodę.
Czy Krzyś przyzna się, która wieża należy do niego?
Wow! Ułożyłaś!
To pani zrobiła druga, a ja zaczyna.
A, okej.
We are the champions.
Właśnie dlatego dostałeś nagrodę. Jak ci się udało?
Ale to jest moja wieża.
No, brawo.
No, już mój ty, mój kochany.
Kochany.
A ta wieża czyja jest?
Innej pani.
A.
Jak sądzisz, ile tamta rodzina miała?
Mniej.
Na bank mniej.